Fortnite. Dzisiaj w sklepie już wreszcie ten skinek. Nie wiem, czemu w sezonie 9. W sezonie 9 na pewno go nie zrobili. Żołnierzyki. Co jest kozak? Oczywiście. Zbieraki od misia też jest kozak. To malowanko też jest fajne. Misiek też jest fajny. Wszystko od miśka. I skaczemy w górę. I to o dżunglowej zwiadowczyni nic nie powiem. Ale ziewać mi się chce swoje. Ten kilof jest nawet spoko, nawet nie. Chemii już dawno była, więc tego bym nie... W sumie. No i dobra, no i patrzcie. No to jest słabe też. Siodełko jest kozak. I a to też nawet. I wpisuję tylko kod. Dobra. I moja taka ulubiona emotka z tego sklepu to jest to. Skin mój ulubiony z tego sklepu to jest żołnierka. A top 2 to jest chyba... Sorry, jeszcze dżunglowa. Ducha dżunglowa, top 2 żołnierka. A kogo bym chciał wejść, na pewno tego balonika, bo jest fajny. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Cześć!